W jakim celu dzisiaj się tutaj spotkaliśmy?
Chcę propagować y, prawidłowe zachowanie w związku z ogólnopolską akcją Na drodze patrz i słuchaj. Akcja ma y, na względzie to, aby y, wśród pieszych y, mieć taką, y, takie przesłanie, żeby nie dość, że uważać poprzez same patrzenie, czyli patrzymy sobie w lewo, w prawo, w lewo przed przejściem przez jezdnię, to też słuchamy, co się dzieje na jezdni, żeby ta skupienie pełne było w trakcie tego przejścia przez jezdnię, skoro chcemy opuścić chodnik, który jest bezpiecznym miejscem dla pieszego, drogą dla pieszych. Przechodzimy przez jezdnię. Jezdnia to jest jednak element drogi przeznaczony głównie do ruchu pojazdów, dlatego my jako gość na tej jezdni, pomimo tego, że znajdujemy się na przejściu dla pieszych i mamy pierwszeństwo, to musimy wiedzieć, że te pojazdy nie wyhamują z prędkości pięćdziesięciu kilometrów na godzinę nawet na przestrzeni metra, także konieczna jest nas, nasza uwaga.
Zawsze trzeba uważać. Mamy nadzieję, mam nadzieję w sumie, może inni też, że uda się to przypomnieć i że ludzie będą bardziej uważni.
No, że po prostu ja popieram też moją koleżankę, że oczywiście ludzie powinni być najbardziej uważni na przejściu na pieszych, nie patrzą w ten telefon, nie dzwonią, bo to nie jest ważne. Mogą oddzwonić po jak, jak, jak przyjdą przez te przejście dla pieszych. My po prostu staramy się im przypomnieć i dać, dać tym, którzy dobrze to przestrzegają, taką kwiatki dla... bo pierwszy dzień wiosny i po prostu, żeby zrobiło mi się miło i żeby wiedzieli, że dobrze postąpili.
Uważajcie na przejściu. Naprawdę to jest bardzo ważne, żeby nie zrobić sobie krzywdy. A dla kierowców informacja jest taka, żeby uważać na pieszych, którzy no nie robią tego, co powinni prawidłowo.
Jesteśmy tu po to, aby uświadomić ludziom, jak dbać o własne bezpieczeństwo w trakcie przechodzenia przez przejście dla pieszych.
Skąd panie się dowiedziały o tej dzisiejszej akcji i skąd to zostało połączone, że dzieci są tutaj również?
Na co dzień współpracujemy również z policją i z ruchem drogowym, gdyż z Wydziałem Ruchu Drogowego, gdyż nasza szkoła znajduje się w ścisłym centrum i bezpieczeństwo naszych uczniów są, jest dla nas priorytetowe. W związku z tym bardzo często właśnie panowie policjanci, policjanci przychodzą do naszych mur szkolnych i opowiadają uczniom o bezpiecznym funkcjonowaniu właśnie w tej przestrzeni miejskiej również.